Witajcie widzowie w naszym cośrodowym międzyrajdowym spotkaniu, a jednocześnie podsumowaniu drugiej tegorocznej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata Rajdu Szwecji W R C. Ale zanim przejdziemy do właściwych rajdowych tematów, to zaczniemy od kilku ogłoszeń, a konkretnie to witam Was z pokładu samochodu elektrycznego marki chińskiej Omoda E pięć, pierwszego z serii samochodów, które będę w najbliższych miesiącach testował dla Was na kanał, z których powstaną oczywiście liczne filmy, między innymi w przypadku tej elektrycznej Omody. Poza klasycznym testem zobaczycie też kolejny film z cyklu Jak żyje się z elektrykiem. E, najpopularniejszym filmem na kanale cały czas jest film z Nissanem Leafem, który jest trochę źle interpretowany przez osoby, które ten film już widziały, ale potem pojawia się też test ze Skodą Enyaq, który ponieważ nie jest już tak krytyczny, to nie zdobył takiej popularności. W przypadku tego samochodu myślę, że jest krok w przód, ale już nie taki duży w stosunku do Skody, a może nawet bardziej jest to krok w przód, jak chodzi o moje rozumienie poruszania się samochodem na baterię. Niemniej jednak, zanim jeszcze przejdziemy do rajdu Szwecji, chcę Wam powiedzieć, że już w tą sobotę pojawi się kolejny test, test nowej Skody Octavii Kombi w wersji limitowanej po ostatnim liftingu, zatem bardzo, bardzo świeży samochód, który myślę również się Wam spodoba. A my zaczynamy od omówienia rajdu Szwecji W R C, a potem przejdziemy do międzyrajdowego vloga. Ci z Was, którzy już nie chcą wracać do zeszłoweekendowej rundy W R C, mogą od razu przejść na tego timestampa, który się Wam teraz tutaj pojawia. A my zaczynamy omówienie rajdu Szwecji W R C. Po trzęsieniu ziemi, jakim był... O, zgasły światła. Po trzęsieniu ziemi, jakim był rajd Monte Carlo, teraz najszybsi kierowcy ścigali się na śniegu, na najlepszym, poza asfaltami, rajdzie, jaki można sobie wyobrazić w W R C. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Do Szwecji nie pojechał Sebastian Ogier, za to pojawił się po ponadrocznej przerwie Esapekka Lappi, no i zrobił naprawdę świetną robotę. Tego samego nie można powiedzieć o Hankooku, ale wszystko po kolei. Zaczniemy od pechowców. Wspomnijmy o załogach W R C dwa, bo to tam tych pechowców było najwięcej. Mikko Heikkilä i Christian Temonen jechali od początku całkiem nieźle, chociaż na pierwszej próbie wpadli w zaspę, potem mieli dobre tempo, ale niestety po pierwszym dniu strata była tak duża, że uznali, że lepiej wycofać się z rajdu. Mille Johansson i Johan Gronwall, których dobrze kojarzymy z zeszłorocznego E R C, również jechali całkiem niezły rajd w Mistrzostwach Świata, cały czas notowali czasy w czołowej dziesiątce, niestety na początku drugiego dnia rywalizacji rozbili swój samochód dość mocno i musieli również wycofać się z dalszego rajdu. Tuukka Kauppinen i Topi Luhtinen to załoga, którą dobrze znamy z Mistrzostw Finlandii, o których wspominamy właśnie przez już wspominanego dzisiaj Lappiego.
Tym razem walczyli tutaj o podium. Niestety na pierwszym odcinku w niedzielę ich samochód odmówił posłuszeństwa, nie dojechali do mety. I to właściwie z głównych takich aktorów tego rajdu wszyscy pechowcy, a my przechodzimy do omówienia W R C dwa i czołowa piątka tegoż W R C dwa to Isak Reiersen i Stefan Gustafsson, którzy Fabią R S dojechali na piątym miejscu w W R C dwa, czwartym w Challengerze, tracąc dwie minuty i pięćdziesiąt siedem sekund do zwycięzców. Oczko wyżej na czwartym miejscu w W R C dwa, trzecim w Challengerze Taylor Gill i Daniel Brick, którzy w zeszłym roku świetnie radzili sobie w samochodach R C trzy. Tym razem również niezły start w rally dwójce, dwie minuty trzydzieści cztery sekundy straty do zwycięzców klasy. Trzecie miejsce Lauri Joona Antti Linnaketto Fabia R S, pięćdziesiąt osiem sekund straty. To już dużo, dużo mniejsza ta strata do czołówki. Drugie miejsce w W R C dwa jednocześnie Challenger i wyraźnie, wyraźnie lepsze, tak jak już wspominam, tempo od tych załóg na miejscach piątym i czwartym. Druga pozycja dla powracającego po długim czasie do W R C Teemu Suninena, który wypożyczył od Jari Matti Latvali jego pilota, czyli Jani Husi, i oni G R Yarisem zaledwie dziesięć i dwie dziesiąte sekundy rozminęli się ze zwycięstwem w klasie. Jednocześnie to ta jedyna w czołówce załoga, która nie punktuje w Challengerze. Świetny rajd jak na byłego kierowcę fabrycznego, bardzo dobre tempo od początku, niewiele brakło do zwycięstwa, było dobre, równe tempo, równe cały czas przez cały weekend jechanie tym samochodem. I tak naprawdę gdyby nie przestrzelenie jednego z zakrętów na Power Stage, niewykluczone, że to oni byliby na pierwszym miejscu, na którym dojeżdżają jednocześnie zwycięzcy Challengera Roope Korhonen i Anssi Viinikka G R Yarisem. Załoga, którą dobrze kojarzymy z pojedynczych występów w zeszłym roku, załoga, która naprawdę pokazuje niesamowite tempo na szutrach, a teraz też na śniegu. Ja już to wam mówiłem, że to jest jeden z tych zawodników, jeden z tych duetów, które ja bym widział w fabrycznym zespole Lancii w W R C. Szkoda, że Lancia nie skorzystała z tej opcji, bo to na pewno byłby bardzo dobry, bardzo mocny punkt, punktujący na rajdach z luźną nawierzchnią. W samym rajdzie popełnili błąd na samiutkim początku, jeden niewielki, trochę czasu zeszło, uciekło, ale od drugiego O S-u objęli prowadzenie i nie oddali go już do końca. Ech, zagrozić im mógł tak naprawdę tylko dużo, dużo bardziej doświadczony Teemu Suninen. W W R C dwa mamy też oczywiście klasę Masters i tu kolejny raz możemy się bardzo, bardzo cieszyć, bo wygrywają Michał Sołowow z Maciejem Baranem, również G R Yarisem, którzy jednocześnie zajmują szóste miejsce w W R C dwa. Naprawdę niezłe, niezłe tempo. A za nimi aż osiem minut druga załoga Masters, Marko Viitanen i Tapio Suominen też na Yarisie i pięć i pół minuty kolejnych dalej załoga z Brazylii, Christian Baumgart i Luis Felipe Ecke na Fabi R S.
Zanim przejdziemy do dalszej części vloga, chcę Wam jak zwykle podziękować za to, że jesteście z Motopasjami, że zostawiacie te kciuki, subskrypcje, dzwoneczki, że piszecie komentarze, udostępniacie tego vloga na swoich socjalach. To wszystko pomaga się nam rozwijać. Róbcie tak dalej, bardzo Was o to proszę. A jeśli chcecie dodatkowo wesprzeć kanał, zawsze możecie postawić mi kawę. Zanim przejdziemy do rally jedynek, powiedzmy parę słów o rally trójkach, bo tu też mamy się z czego cieszyć. Wśród samochodów R C trzy mamy w Mistrzostwach Świata w tym roku dwie klasy, przede wszystkim Junior W R C, które przy wsparciu krakowskiego M-Sportu wystawia Fiesty Rally trzy. Nie było ich tym razem zbyt wiele, zaledwie siedem, do mety dotarło sześć, a wygrał mistrz rajdowych Mistrzostw Europy E R C cztery, czyli najszybszy w ośce w zeszłym roku Kalle Kallenberg z Jorgenem Eriksenem. Nas natomiast bardziej interesuje całość klasy R C trzy, czyli klasa W R C trzy, w której to było dziesięć załóg i w której to na podium znaleźli się od najniższego miejsca Raul Hernandez i Jose Maruda, którzy do zwycięzców stracili cztery i pół minuty, a dwie minuty i pięćdziesiąt sekund za zwycięzcami dojeżdża druga załoga, ta, która nas cieszy najbardziej, Tymek Abramowski i Kuba Wróbel. W swoim debiucie na śniegu w Mistrzostwach Świata i zaledwie drugim starcie w W R C w ogóle notują drugie miejsce w kategorii, w której startują. Znakomita, znakomita dyspozycja. Na początku trochę walczyli z bandami, ale też bardzo, bardzo szybko jadąc notowali wiele czasów na podium. I kiedy już uplasowali się spokojnie na tym drugim miejscu, zaczęli, można powiedzieć, kontrolować sytuację, tak to Tymek określił, szanować punkty, szanować miejsce, na którym byli. Wywożą bardzo duże punkty w W R C trzy i to jest na pewno powód do dużej radości. A całość rajdu wygrywa załoga, która po tym rajdzie nadal pozostaje najlepszą załogą Forda w W R C dwa tysiące dwadzieścia sześć. Matteo Fontana i Alessandro Arnaboldi, którzy to w klasyfikacji generalnej wygrali dwa odcinki w rajdzie Monte Carlo, przypomnę wam to, a tutaj dowieźli zwycięstwo w W R C trzy. Rally jedynki. Tym razem pojawiło się na starcie jedenaście samochodów czołowej klasy. Wszystkie dotarły do mety. Tylko jedna z Super Rally, ta, która dojeżdża jako ostatnia ze stratą ponad pięćdziesięciu minut na trzydziestym piątym miejscu, Martin Sesks, Renars Francis. Niestety, jako jedyni musieli skorzystać z Super Rally. Moi ulubieńcy doskonale o tym wiecie, bezsprzecznie najszybsza załoga M-Sportu. E, jako pierwsza padła ofiarą Hancocków, a właściwie to błędów M-Sportu, który w piątek kosztował wszystkie trzy załogi bardzo duże straty. Najpierw rano złapali dwa kapcie, potem jeszcze jeden, no i musieli wycofać się z piątku. Za to w sobotę i w niedzielę pokazali niesamowite tempo. W sobotę to właśnie Martin Sesks z Renarsem Francisem jako pierwsi wygrali dla M-Sportu w tym roku odcinek specjalny w klasyfikacji generalnej, a w niedzielę zaledwie pół sekundy rozminęło ich od zdobycia punktów w klasyfikacji Power Stage. Niestety z rajdu żadnych punktów nie wywożą.
dwadzieścia miejsc wyżej Lorenzo Bertelli, Simone Scattolin na G R Yarisie siedemnaście minut czterdzieści sekund straty. Włosi okazjonalnie startują w rajdowych mistrzostwach świata. Podobnie jak nasz Michał Sołowow, upatrzyli sobie szczególnie zimowe warunki w Szwecji. Tym razem, tym razem również się właśnie w Szwecji pojawili samochodem z Toyota Gazoo Racing. Biorąc pod uwagę czasy, może nie było to spektakularne, ale po Bertellim widać, że w przeciwieństwie do wielu bardzo bogatych ludzi, których stać na starty rally jedynką, Włoch wie, co z tym samochodem robić. Czołowa dziesiątka. I Roope Korhonen zdobywa pierwszy, jedyny punkcik, czyli zwycięzca W R C dwa w klasyfikacji generalnej. Na dziewiątym miejscu Josh McErlean, Eon Tracy, Pumą sześć minut pięć sekund straty. No i cóż, no meta, dziewiąte miejsce, więc jest punkt. McErlean jest oczywiście szybszy od Munstera, ale to nadal pay driver z tego, no mniej spektakularnego, delikatnie mówiąc, typu. Gdyby nie problemy w ciśnie-, z ciśnieniem, pewnie byłoby trochę lepiej, no ale M-Sport zawalił z tymi ciśnieniami w piątek rano, wszystkich zawodników M-Sportu to dotknęło. Dla y, McErleana dwa punkty za to dziewiąte miejsce, ale no nie jest to tempo Martinsa Sesksa. Zdecydowanie bliżej tego tempa jest ósma pozycja, czyli John Armstrong i Shane Brin, którzy również Pumą o dwie minuty szybciej dojechali do mety od kolegów z zespołu. John pojechał solidny rajd, pokazuje, że bardzo szybko przyzwyczaja się do nowego, bardzo szybkiego samochodu. Pokazuje świetne tempo, wyraźnie lepsze od bardzo już doświadczonego przecież ponad sezonem jazdy kolegi z zespołu McErleana. Natomiast tutaj jeszcze cały czas jednak uznać musi wyższość Sesksa, w całości jednak Martins jeszcze jest szybszy, ale no jeśli Martins nie weźmie się do roboty, to szybko się to może zmienić. Dwa punkty dla McErleana, cztery punkty dla Armstronga, oczywiście za niedzielę i za Power Stage punktów nie ma. Siódme miejsce Thierry Neuville, Martin Wydaeghe, Hyundai i dwadzieścia, trzy minuty czterdzieści pięć sekund straty do zwycięzców, zatem niewiele przed zespołem M-Sportu, przed najszybszą załogą M-Sportu. Hyundai nadal nie ma tempa Toyoty, jest to poważny problem, o którym jeszcze chwilę so-, za chwilę sobie powiemy. Natomiast mistrz świata W R C dwa tysiące dwadzieścia cztery porównuje się do Lewisa Hamiltona. Ja nie jestem fanem Lewisa Hamiltona, ale jednak Lewis Hamilton to jest zdecydowanie nie ten poziom, co jednokrotny wymęczony mistrz świata Thierry Neuville. Na pewno Hyundai nie jest samochodem do wygrywania w tym momencie. Na pewno to, że Thierry w miarę udaje się mu pokony-, nie popełniać błędów, no ale jednak taki błąd się też i tym razem trafił. Może nie związany z wycieczką poza trasę, ale z niezapięciem kasku. Minuta kary za to i tysiąc pięćset euro. Do tego też jeszcze wrócimy.
Natomiast sumarycznie, mimo dobrego tempa, najsłabszy z Hyundaiów. No i to jedyne pocieszenie, które można tu dodać, to zwycięstwo w Power Stage'u, zatem jedenaście punktów za rajd, sześć za rajd i pięć za Power Stage, jedenaście punktów w całości. To więcej niż na szóstym miejscu przywozi Esapekka Lappi i Enni Malkonen kolejnym Hyundaiem, minuta pięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte sekundy straty. Znakomita jazda wracającego po ponad roku Lappiego. Od początku najszybsza załoga Hyundai'a, podia O S-owe, jako jedyny gdzieś tam próbował podgryzać Toyota, chociaż sam powiedział wprost. Nie mają w Hyundaiu tempa na walkę o cokolwiek więcej. W sobotę trochę z, źle poustawiał samochód, stracili trochę czasu, spadli za Adriana Fourmaux, potem ponownie dopadli to szóste, to piąte miejsce, najszybsze wśród Hyundaiów, ale ostatecznie przed Power Stage'em I P celowo zwolnił, by przepuścić kolegę z zespołu, jak sam powiedział, jemu te punkty są potrzebne bardziej niż mnie, nie ma tutaj Team Orders. Zatem Lappi przepuszcza Fourmaux przed Power Stage'em, by na Power Stage'u wyrwać ostatni punkcik z tych pięciu które, pozycji punktowanych, które są możliwe. I ostatecznie dziewięć punktów za cały rajd, osiem za rywalizację na O S-ach, jeden za Power Stage. No i mamy patopunktację, dwa punkty mniej niż lokowany oczko niżej Thierry Neuville, a Lappi jednocześnie zapowiedział, że zobaczymy się w Kenii. Adrien Fourmaux i Alex Coria przepuszczeni przez kolegów, minuta pięćdziesiąt i trzy dziesiąte, zatem niecałe trzy sekundy przed nimi. Adrien ponownie kończy jako najszybszy z Hyundaiów, no myślę, że tego się tutaj nie ma co dziwić. Alex Coria tym razem nie popełnił żadnego błędu, jak chodzi o swoje pilota, aspekty, jak, jak chodzi o obowiązki pilota. No i zdobywają punktów również jedenaście, czyli tyle samo co dwa oczka niżej Thierry Neuville, bo dziesięć za rajd i jeden za niedzielę. Sprawdzę to jeszcze i wam to wyświetlę, bo sobie to źle zapisałem, nie jestem pewien, co tutaj jest napisane. Czołowa czwórka to kolejny raz popis Toyoty, kolejny raz cztery czołowe załogi to załogi Toyota Gazoo Racing i można powiedzieć, że w Pucharze Toyoty tym razem na czwartym miejscu dojeżdża Oliver Solberg i Elliot Edmondson, minuta jedenaście i sześć dziesiątych straty. Zaczęło się jak w Monte Carlo, bardzo dobre tempo, potem błąd, dwa kapcie, no i Solberg trochę stonował. Myślę, że tutaj rozmowa z Latvalą również się odbyła i Solberg bezpiecznie dowiózł Yarisa na tym czwartym miejscu. Jak sam powiedział, nie zasługiwał tutaj na podium. Wywozi siedemnaście punktów, dwanaście za rajd, trzy za niedzielę, dwa za Power Stage. Najniższy stopień podium, kolejne podium dla Samiego Pajari i Marco Salminena. Trzeba powiedzieć, że Pajari pojechał bardzo solidny, bardzo równy rajd. Naprawdę tym razem, to chyba pierwszy rajd, gdzie mogę naprawdę szczerze powiedzieć, że tu tempa nie zabrakło. Tutaj naprawdę było to od początku do końca solidna jazda w wykonaniu Pajariego.
Pato punktacja się ujawnia, bo mamy znowu siedemnaście oczek, piętnaście za rajd i dwa za niedzielę. Na Power Stage'u punktów nie zdobył. Takamoto Katsuta i Aaron Johnston G R Yarisem dojeżdżają zaledwie czternaście i trzy dziesiąte sekundy za zwycięzcami. To jeden z tych rajdów, które bardzo pasują Japończykowi. To jeden z tych rajdów, gdzie chciał wygrać, gdzie wie, że jest szybki, gdzie już kilka razy stał na podium. Natomiast tym razem wystarczyło tylko kilka, na kilka O S-owych zwycięstw, na chwilowe prowadzenie i ostatecznie na drugie miejsce. Pomimo to myślę, że może być zadowolony Rovanperä, bardzo mu kibicował, nie tylko on zresztą, o czym też jeszcze sobie powiemy, i przywozi Katsuta z, y, Szwecji dwadzieścia cztery punkty za rajd, cztery za niedzielę, trzy za Power Stage. Zwycięstwo w rajdzie to Elfyn Evans i Scott Martin, G R Yaris Rally jeden. Elfyn doskonale wykorzystuje nieobecność Sebastiana Ogiera, zgarnia niemal perfekcyjny weekend i nie tylko przeskakuje Solberga, ale też znacznie mu odskakuje w klasyfikacji generalnej. Dla Elfyna Evansa trzydzieści cztery punkty, dwadzieścia pięć za rajd, pięć za super niedzielę i cztery za Power Stage. Zatem naprawdę trzeba powiedzieć, Elfyn zrobił robotę i chyba o to od początku chodziło. Klasyfikacja sezonu W R C po dwóch rundach to Elfyn Evans sześćdziesiąt punktów, czterdzieści siedem Solberg, trzydzieści Katsuta, dwa punkty niżej Adrien Fourmaux, dwadzieścia jeden dla Neuville'a, osiemnaście dla Ogiera, jedno mniej dla Pajariego i Lappi ostatni w tym momencie z tej, e, czołówki dziewięć punktów. Wśród producentów Toyota miażdży, po prostu miażdży Hyundai'a, sto siedemnaście punktów, sześćdziesiąt sześć Hyundai'a, e, Toyota Gazoo Racing dwa osiemnaście oczek, no i czternaście dla M-Sportu. Podsumowując, Toyota dokonuje tego, co ostatni raz udało się Audi w, zespo-, w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, kiedy to po upokorzeniu przez Lancię rok wcześniej Audi spina poślady i wygrywa dwa pierwsze rajdy, zamykając na nich podium. I w Monte Carlo, i w Szwecji osiemdziesiąt cztery trzy pierwsze pozycje zajmowały samochody z czterema pierścieniami na masce. Teraz ten wynik powtarza Toyota, a po dwóch nietypowych rajdach nas czeka kolejny nietypowy rajd. Rajd Safari, bardzo trudny, długi, niszczycielski rajd. I to, co wiemy w tym momencie, co możemy faktycznie powiedzieć, to nie to, kto jest faworytem, czy komu dobrze ten sezon idzie. Możemy tylko powiedzieć o tym, że Hyundaiowi nadal brakuje tempa. Czy będą w stanie to nadrobić? O tym dowiemy się już wkrótce. A zanim przejdziemy do międzyrajdowego vloga, jeszcze raz zachęcam Was do kciuków, subskrypcji, dzwoneczków, komentarzy, udostępnień. I jedziemy z międzyrajdowymi tematami. A zaczynamy od tego, co działo się po rajdzie Szwecji. Otóż Oliver Solberg powiedział, że już wie, dlaczego Sebastian Ogier nie przyjeżdża do Szwecji. No bo w Szwecji otwieranie trasy to jedna z najgorszych rzeczy, jakie można robić. I nie chodzi tu już nawet o ten luźny śnieg, bo nie ma go tyle, co luźnego szutru, ale o brak linii, która zgubiła Solberga w piątek i wpakowała jego G R Yarisa do rowu. Thierry Neuville z kolei wzywa swój zespół do spotkania kryzysowego. Hyundai musi coś zrobić, odstają tak znacząco od Toyoty, że musi się coś wydarzyć, żeby mogli myśleć o jakichkolwiek walkach o zwycięstwa w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Thierry Neuville opowiada też o swojej karze, jest bardzo zły na to, że F I A nie potrafi w sposób racjonalny tych kar przyznawać. Dostał bowiem za niezapięcie kasku minutę kary i tysiąc pięćset euro, a podobną, podobne przewinienie dwukrotnie było dostrzeżone u Sebastiana Ogier. Za pierwszym razem dostał czterysta euro, za kolejnym minutę kary. I tutaj Thierry Neuville uważa, że nie ma z niezapięcia kasku korzyści sportowej, więc tutaj powinna być raczej kara finansowa. A ja powiem wam inaczej, moim zdaniem powinna taka kara być obrana w jakieś widełki, powinna być jakaś kwestia ewentualnego powiększania tych kar, powiększania tego, jak jest, jaka jest kwota tej kary, jeżeli pojawia się recydywa. Natomiast na pewno powinno to być ubrane w jakieś sztywne widełki, żeby nie było właśnie takiej dowolności, żeby nie było takiego rozrzutu w tym, kiedy kto dostaje ile tej kary. Takamoto Katsuta przyznaje, że w rajdzie Szwecji pomagał mu Ott Tanak, mistrz świata, ale nie ten, o którym wiele osób myśli, czyli nie sam Rovanperä, który oczywiście ściskał kciuki za Japończyka, ale Tanak, z którym również Katsuta ma bardzo dobre relacje. Katsuta przez cały weekend był w stałym kontakcie z Otem, konsultował z nim swój sposób jazdy i to, jak rozkładać siły, jak cisnąć, jak jechać. No przyniosło to efekt w postaci drugiego miejsca, które może do końca Katsuty nie zadowala, ale moim zdaniem jest i tak czymś naprawdę bardzo, bardzo pozytywnym. Wspominałem w podsumowaniu rajdu Szwecji chwilę temu, że w Kenii zobaczymy Esapekka Lappiego z Enni Mälkönen. Zobaczymy też oczywiście Sebastiana Ogier z Vincentem Landais, a kto jeszcze? No więc Toyota przywiezie rally jedynki dla Solberga, Evansa, Ogiera, Katsuty, Pajariego, Hyundai dla Fourmaux, Neuville'a, Lappiego, a M-Sport dla Macerleana i Armstronga. Nie będzie więcej zatem samochodów, tylko dziesięć pojawi się topowych maszyn w rajdzie Safari. Natomiast dużo więcej załóg pojedzie po łatwe punkty w W R C dwa, bowiem zobaczymy między innymi Greensmitha, Virvesza, Mikkelsena, który wraca ze Skodą, Zaldivara, Jurgensona, Domingueza, a także duet z Polski, jeden tylko tym razem, Daniela Chwista i Kamila Hellera. Wiele osób płakało zawsze o te łatwe punkty. Jestem bardzo ciekawy, jak w tym roku przetrzebi czołówkę rajdowych mistrzostw świata niszczycielski rajd Safari, bo wielu w tym roku na te łatwe punkty jedzie.
Krótsze rajdowe Mistrzostwa Świata. To już oficjalnie F I A podało, że E R C dwa tysiące dwadzieścia sześć będzie składało się tylko z siedmiu rund. Wszystko zacznie się w Hiszpanii w połowie kwietnia, a zakończy w Portugalii w trzeci weekend października. Będziemy mieli pięć rund asfaltowych, dwie szutrowe. Nic zatem nie zastąpi odwołanego rajdu Węgier. I teraz o pierwszej rundzie warto powiedzieć parę słów, bowiem rajd Andaluzji już szesnastego kwietnia rozpocznie się oficjalnym startem w czwartek wieczór. W piątek rano będzie odcinek testowy i Super O S na wieczór w piątek, a sobota i niedziela to dwa razy po trzy odcinki specjalne. Lista jest już otwarta, a poznamy ją oficjalnie w pierwszych dniach kwietnia. Już teraz wiemy, że będzie na niej Andrea Mabellini i Virginia Lenzi, zatem trzecia załoga zeszłorocznego R C, która poprowadzi fabryczną Lancię. Lancia nie tylko w Mistrzostwach Świata, ale też w rajdowych Mistrzostwach Europy z fabrycznym swoim samochodem się pojawia. Myślę, że to są powody do radości dla kibiców Mistrzostw Europy i dla Włochów przede wszystkim, że w końcu jakiś Włoch pojedzie tym włoskim samochodem w Mistrzostwach Europy. Myślę, że szansa na tytuł jest no może nawet większa niż była w zeszłym roku, bo jednak fabryczny zespół. Pytanie, kto będzie próbował Włochom pokrzyżować plany. Często wspominamy o nowych chętnych do organizacji rund W R C. Mówimy o Stanach Zjednoczonych, o Chinach, o Nowej Zelandii czy Australii, Niemczech, Argentynie, Wielkiej Brytanii. Tymczasem do tego grona dołącza Irlandia, której Federacja Motorsportowa w porozumieniu z rządem chciałaby przywrócić rundę W R C. Miało to się odbyć już w tym roku, tutaj się trochę spóźnili, w tej chwili mówią o horyzoncie dwa tysiące dwudziestego ósmego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Natomiast z ciekawostek, które wstępnie są proponowane, to mieszana nawierzchnia szutrowa asfaltowa, jak niegdyś była w Katalonii. Natomiast do powrotu jest jeszcze cały czas daleka droga, bo rząd Irlandii zażyczył sobie niezależnych analiz ekonomicznych wpływu rajdu na gospodarkę. Nie są zatem przekonani, czy taki rajd to faktycznie jest to, co jest potrzebne gospodarce wyspy obok Wielkiej Brytanii. Moi drodzy, to wszystko, co miałem wam do przekazania w dzisiejszym vlogu. Wiem, że on był bardzo długi, bo musieliśmy połączyć podsumowanie rajdu Szwecji i cotygodniowego vloga. Ten tydzień jest dla mnie bardzo, bardzo taki w niedoczasie, a jeszcze czeka mnie nagranie tej, no powiem wam, zaskakująco pozytywnej elektrycznej maszyny. Oczywiście dalej elektryk, dalej to nie jest jakieś nadzwyczajne cudo, ale jako samochód jest to całkiem przyzwoita maszyna. Tak niewiele zdradzam wam, bo jeszcze oczywiście są pewne niedociągnięcia, o których sobie powiemy w teście. Na tą chwilę kończę dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz zachęcam was do subskrypcji, dzwoneczka, komentarzu, udostępnienia, postawienia mi kawy i do zobaczenia.